Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Dzisiaj zaczynam z Lulkiem. Jak widzicie, dawno go nie było z nami. Może dlatego od czasu do czasu musi się pokazać, żeby było, że naprawdę jest tutaj. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pisarce rumuńsko-mołdawskiej, pani Tatianie Țîbuleac, bo tak to się czyta. Pani Tatianie Țîbuleac, która napisała w zasadzie trzy książki, z czego dwie czytałam, bo tylko dwie zostały przetłumaczone na język polski. Pierwsza z nich nosi tytuł Lato, gdy mama miała zielone oczy. Druga z nich nosi tytuł Szklany ogród. Poleciła mi go pani Anna z kanału Czytam i Piszę. Bardzo dziękuję za to polecenie, to była wspaniała lektura. Będę jakby za chwilę opowiadać o swoich wrażeniach, ale jestem bardzo wdzięczna za to polecenie. Teraz chwila o samej pisarce. <clears throat> Nie jest to bardzo znana pisarka w Polsce. Ona w ogóle nie jest bardzo znaną pisarką. Jest to bowiem osoba dosyć jeszcze młoda. Mianowicie urodziła się w 1978 roku. Mieszka we Francji. Nie jest, znaczy jest właśnie w połowie Mołdawianką, a w połowie Rumunką. Wprawnie posługuje się obydwoma tymi językami, a także oczywiście francuskim, bo mieszka tam od bardzo wielu lat. Swoją pierwszą książkę Fabule Moderne napisała właśnie po francusku i były to takie nowoczesne opowieści, które właściwie odwoływały się do świata emigrantów, do jej jakby takich doświadczeń jako osoby, która przybyła do obcego kraju i próbuje się tam odnaleźć. To jest taki powszechny temat, jak wiecie, bardzo wielu pisarzy, którzy wyjeżdżają ze swoich ojczyzn i trafiają na emigrację, pisze no właśnie ten temat, prawda? Ale później jakby nasza bohaterka, czyli Tatiana Țîbuleac, postanowiła jakby wrócić do swoich korzeni, czyli wrócić do świata, który może trochę bardziej zna. Ale najpierw Wam opowiem o książce Lato, gdy mama miała zielone oczy. Okładka może sugerować, że jest to jakaś taka cukierkowa opowieść dla pań, niekoniecznie wymagających. Tymczasem jest to książka piękna, poruszająca, mądra, powiedziałabym, i głęboka, bo takie lubię najbardziej, słuchajcie. Jest to opowieść o chłopaku, który ma kilkanaście lat, który nienawidzi swojej matki, który w zasadzie nie najlepiej jakby też myśli o swoim ojcu. Jest którego siostra zginęła, jest w takiej sytuacji, że w zasadzie jest kompletnie samotny. A do tego, z tego co zrozumiałam, jest to chłopak zaburzony, to znaczy się on ma jakieś problemy, chodzi do szkoły specjalnej, gdzie są same takie dzieciaki, które jakby są upośledzone umysłowo, albo mają jakieś zaburzenia, albo mają jakieś właśnie, wydaje mi się, też może zaburzenia ze spektrum autyzmu. Generalnie chodzi do takiej szkoły specjalnej. Nienawidzi swojej matki za wszystko. Po prostu stopień jego nienawiści jest ogromny, aż przerażający, powiedziałabym. Ale z drugiej strony autorce udało się w taki bardzo prawdziwy sposób oddać sposób patrzenia nastolatków. Wszyscy tutaj obecni, którzy mają dzieci w tym wieku, albo jeszcze dobrze pamiętają ten okres w swoim życiu, wiedzą, że nastolatki przerysowują pewne rzeczy. Ich jakby ten organizm przeładowany hormonami ma troszeczkę zwichrowany obraz rzeczywistości. Pewne rzeczy, które pojawiają się w ich spektrum widzenia, mam na myśli dorosłe sprawy, są dla nich często tak przerażające, tak trudne, że oni je wyolbrzymiają do rangi jakiejś straszliwej tragedii. Nie ma tam też zbyt wiele miejsca na współczucie wobec rodziców. Jest bardzo surowa ocena. Jest w zasadzie punktowanie każdego błędu. Po prostu nastolatki potrafią być naprawdę przerażająco okrutne wobec swoich rodziców. Taki też jest oczywiście Alex, który jest, można powiedzieć, narratorem tej książki. I on ma świetny plan. Mianowicie zbiera pieniądze od jakiegoś czasu, kradnie je tam babci i różnym osobom, różnie kombinuje, po to tylko, żeby uzbierać pieniądze i razem z kumplami wybrać się do Amsterdamu, a tam użyć życia. I to pod każdym możliwym względem. Tutaj puśćcie swoje, że tak powiem, wodze wyobraźni i co też można robić w Amsterdamie nielegalnego, czego rodzice by nie pochwalali. To oni wszystko to planują. <clears throat> I taki jest plan Aleksa na te wakacje. Ma już uzbieraną tam sporą kwotę. Tymczasem co się dzieje? Jego znienawidzona matka odbywa z nim rozmowę, po której on zgadza się, uwaga, coś dziwnego, zgadza się pojechać z nią na południe Francji i spędzić z nią tam całe 2 miesiące. Na jakimś zadupiu, na jakiejś wsi. Rezygnując zupełnie ze swoich szalonych planów. Co się takiego mogło wydarzyć? No właśnie nie chcę Wam o tym opowiadać, chociaż pewnie już tutaj niektórzy napisali z tyłu na okładce, ale Okazuje się, że jakby ta mama jest kimś jednak zupełnie innym, niż jej syn myślał. I te 2 miesiące będą czasem, kiedy będzie mógł zobaczyć ją zupełnie inaczej. Będzie mógł być może od nowa zbudować swoją relację z nią. Książka jest piękna, jest moim zdaniem bardzo taka prawdziwa. Nie ma tam, ja nie znalazłam tam jakichś takich przegięć fabularnych. Jest to bardzo ładna opowieść. Oprócz tego oczywiście pojawiają się jeszcze inne postacie, nie tylko te dwie. I wszystkie one są bardzo ciekawe i powiedziałabym, że los tego głównego bohatera jest tak zadziwiająco spleciony i zaplanowany, że naprawdę mnie się bardzo podobała ta książka. I ja generalnie ją bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Lato, kiedy mama miała zielone oczy. Tatiana Țîbuleac. To jest pierwsza książka tej autorki, o której chciałam dzisiaj powiedzieć. Pierwsza, ale moim zdaniem nie najważniejsza, bo z tego, co czytałam, to ta książka, Szklany ogród, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. To jest historia dziewczyny, sieroty, adoptowanej przez pewną Rosjankę z sierocińca mołdawskiego. Ta główna bohaterka, nawet nie wiemy, jak ma na imię, ponieważ Rosjanka, która ją adoptowała, Tamara Pawłowna, nadała jej imię Łastoćka. Łastoćka, czyli jaskółka. I tak właśnie Łastoćka jest nazywana przez całą tą książkę. Początkowo Łastoćka myśli, że chwyciła Pana Boga za nogi, bo ma tak dobrze teraz i może jeść masło. I Tatiana Pawłowna stara się, żeby ona nie była głodna i ma gdzie spać. Nikt na nią nie krzyczy, nikt jej nie kradnie, nikt ją nie przezywa i nie prześladuje jak w sierocińcu. Tak, ale wszystko ma swoje dobre i złe strony. Tamara Pawłowna jest osobą bardzo specyficzną, a mianowicie żyje ze zbierania butelek. Nazwa Szklany Ogród odnosi się do takiej kolekcji kolorowych butelek, które sobie Łastoćka sporządziła i która była dla niej przepiękna. Była dla niej wyrazem jakiegoś takiego możliwego do zgromadzenia piękna. Dzieci zbierały różne rzeczy, miały swoje kolekcje. Dzieci dostawały jakieś wymyślne prezenty, Łastoćka nie. Łastoćka miała butelki. Życie Łastoćki stało się straszliwe, bo okazało się, że jej przybrana matka, opiekunka nowa, nie wzięła jej wcale dlatego, że ją bardzo polubiła, czy chciała dać nowe życie jakiemuś dziecku, lepsze życie. <clears throat> Nie, ona chciała kogoś, kto pomoże jej zbierać butelki, żeby mogła być jeszcze bogatsza, bo pieniądze były dla niej bardzo ważne.
Jak się domyślacie, nie brzmi to zbyt dobrze. I rzeczywiście pierwsze lata naszej bohaterki ze swoją nową opiekunką były poniekąd straszne. Miała ręce poparzone, ponieważ we wrzątku płukało się te butelki, żeby zmyć etykiety. Trzeba było je myć czasami z rzygowin albo z jakichś odchodów. One zbierały prawie każde butelki, bo wtedy tam akurat w Mołdawii, bo rzeczy dzieje się w Mołdawii, skupowano wszelkie butelki i słoiki także. One całe dnie zbierały te słoiki. Potem je myły, a potem zanosiły do skupu. Tym sposobem uzyskiwały pieniądze i właśnie opiekunka tej łastoczki miała tych pieniędzy coraz więcej i więcej. Na szczęście dalej się dowiadujemy, że nasza bohaterka w końcu poszła do szkoły. Ta główna bohaterka jest niezwykle uzdolniona, jest bardzo ambitna, jest dziewczyną też taką niezwykle bystrą, jak na kogoś, kto wychowuje się w fatalnym środowisku. Ona tutaj też opisuje ich sąsiadów, ich problemy. To taki, można powiedzieć, tygiel kulturowy tam był. Rzeczy dzieje się za komuny. Gdzieś w jakichś latach 80. się zaczyna ta akcja książki. <clears throat> Jeszcze przed pierestrojką. Później tutaj się pojawia pierestrojka i są wszystkie, jakby to powiedzieć, wszystkie możliwe opcje spojrzenia na tą sytuację nową, która się pojawia. No bo Mołdawia była częścią Związku Radzieckiego. I tu nagle, aż tu nagle, nie, aż tu nagle staje się, jakby odzyskuje niepodległość. Co się dzieje w tej niepodległości? Ona sama jakby dojrzewa, ten jej proces dorastania, patrzenia na to, jak dorastają jej przyjaciółki, jak wygląda życie kobiety, jak wygląda układ między mężczyznami a kobietami, jak naprawdę wygląda, czym jest miłość, ta miłość, o której się tyle filmów oglądało i tyle słyszało. Doświadcza i widzi wiele krzywd wokół siebie, wiele strasznych tragedii, które są udziałem różnych jej sąsiadek, znajomych, także sąsiadów. Generalnie ten świat opisywany tam jest bezlitosny. To jest świat jakby zarówno schyłku komunizmu, jak już po obaleniu komunizmu, kiedy ten nowonarodzony, powiedzmy, kraj, jakim była Mołdawia, nie umie w ogóle wziąć pierwszego oddechu. Tak naprawdę nie umie odnaleźć swojej tożsamości, Jest tam wielki chaos. U nas w Polsce też tak było, tylko myśmy jakby byli bliżej zachodu, w związku z tym pewne rzeczy przychodziły nam być może łatwiej. Tam to, co tam się dzieje, jest po prostu niepojęte. To wszystko jest oczywiście przemieszane z osobistymi losami naszej bohaterki, naszej łastoćki. Chciałabym Wam przeczytać kilka fragmentów, niedługich, które sobie zaznaczyłam, żeby pokazać Wam, jak ta książka jest napisana, ale też jakby jakiego rodzaju opowieść prowadzi główna bohaterka. Muszę powiedzieć, że jest to książka bardzo gorzka. Gorzka, ale jednocześnie bardzo wartościowa, wspaniała, podobała mi się. To jest taka książka, do której chyba jeszcze wrócę. Może dlatego, że sama jakby przeżywałam ten czas dorastania. Ta główna bohaterka wydaje się może nieco młodsza ode mnie, ale niewiele, jakby też z mojego pokolenia. Więc jakby pewne rzeczy, które tam się dzieją, które są tam opisane, kojarzą mi się z różnymi wydarzeniami czy postaciami, które pamiętam jeszcze z dzieciństwa, z dzielnicy, w której mieszkałam. Mieszkałam kiedyś w Bytomiu, w dzielnicy Klein, to się nazywało przed wojną Kleinfeld, potem po wojnie się nazywał Knajfeld i do dzisiaj nazywa się Knajfeld. Za komuny nazywano to Dymitrowem. To jest taka robotnica, dzielnica bardzo stara, przedwojenna, gdzie są stare budynki, nie familoki, bo to jednak nie jest to samo, stare budynki, takie właśnie robotnicze, gdzie są czasami w niektórych z nich na półpiętrze dopiero ubikacje były w tamtych czasach. Generalnie taka bardzo biedna, robotnicza dzielnica przedwojenna, w której też mieszkali ludzie niezbyt zamożni, którym dużo ludzi, jakby to powiedzieć, staczało się, robiły jakieś swoje dziwne, lewe interesy. Także te wszystkie postacie, które ona opisuje tutaj, <clears throat> są mi gdzieś tam bliskie właśnie ze względu na wspomnienia tego dzieciństwa na Knajfeldzie. Przeczytam Wam fragment tej książki. To będzie rada, którą Tamara, czyli ta opiekunka, udzieliła Łastoćce. W żadną miłość się nie pakuj, Łastoćka. Nie biegaj za nią, nie narzucaj się, ona tego nie lubi. Jeśli stanie na twojej drodze, zgarnij ją i włóż do kieszeni. Jeśli nie, nie szukaj jej. Korony na głowę jej nie wkładaj i pomnika jej nie buduj. Tyle złego narobiła na świecie, że nie zasługuje, by wciąż o niej gadać. Zapamiętaj to, co mówię. Miłość, miłość. Wszyscy o niej opowiadają. Kłócą się, wydają pieniądze na miłość. A ten, który kocha, jaki jest?
Jak nie człowiek, ot co? Nie śpi, nie je, oczy ma zgasłe. Myślisz, że nie wiem, o czym mówię, tak myślisz? Mylisz się, łastoczka. Zachar też był kiedyś młody, miał ręce, nogi, zęby. No, niepiękny, no, ale to nie święty, jak to chłop. Mówiłam ci już, że miłość jest morderczynią. A wy ją tak opiewacie, głupcy. Takie wspaniałe rady młodej, kilkunastoletniej łastoczce udzielała jej opiekunka. A tu są takie, można powiedzieć, fragmenty, które są jakby wypiskami z pamiętnika właśnie tej głównej bohaterki. Głównej bohaterki, która spotyka mężczyznę, który jej się bardzo podoba, ale nic z tego nie wynika, bo ona nikomu o tym nie mówi, a on jest jakby poza jej możliwościami, jest zbyt doskonały, za dobry, jest jakby innego stanu, można powiedzieć. Ona jest biedna, mieszka w jakiejś no, podejrzanej dzielnicy. To fragment z jej pamiętnika. Nocą, mamo, głaszczę miękką powierzchnię dywanu, niczym twoje włosy. Dodajmy, że ona nie znała swoich rodziców, więc to jest taka fantazja. Nocą, tato, klepię dłonią poduszkę, jakby to było twoje prawe ramię, które nigdy, nigdzie mnie nie niosło. Wyciągnijcie ku mnie wasze lodowate dłonie. Moje szklane oczy pokazać wam chcę. I w końcu was zapytać, dlaczego byłam ciężarem, skoro mogłam się zmieścić w zagłębieniu dłoni. Nie oczekujecie ode mnie, że pchnę nożem to szalone serce, które śpi w moich ramionach? Już widzę zdradziecki, błyszczący nóż pod poduszką. Moje serce pękło na małe kawałki, mamo. Moja krew zamieniła się w wodę, tato. Raz zostaniesz sierotą, całe życie nią jesteś. Wyście tego nie wiedzieli. Właśnie tak, ona całe życie jest sierotą, jakby mimo że została jakoś tam na jakimś poziomie zaopiekowana przez tą swoją Tamarę Pawłownę, która ją adoptowała, to mimo to nie znalazła miłości i nie znajduje jej nigdy. Jakby później już poznajemy już ją jako dorosłą osobę i osobę, która, można powiedzieć, odniosła w życiu sukces. To jest jakby jedna strona medalu, a druga strona medalu: odniosła w życiu sukces, ale życie wyznaczyło jej ogromną cenę za to. Cenę, której nikt nie chciałby dobrowolnie płacić.
Tutaj znowu jedna z mądrości Tamary Pawłownej. Tak naprawdę to chciałam powiedzieć, że w naszych czasach ołówki były miękkie, natomiast dzieci przeciwnie, miały twarde kości i zdolne były wiele znosić. Rosły dzieci nawet głodne, nawet bite, nawet niekochane. Rosły i robiły się szerokie jak szafa. Nawet takie dzieci jak ja. Także tutaj jest jakby taka twarda szkoła, twarda ręka. Tu nie ma żadnej ulgowej taryfy. Tutaj są przerażające losy tych dziewczynek, bo tu głównie są przyjaciółki czy koleżanki naszej głównej bohaterki. Kolejna mądrość Tamary Pawłownej, już ostatnia, to znaczy ostatni fragment, który chcę wam przeczytać. Zamiast ze wstydem, łastoczka, lepiej już żyć z bólem. Zapamiętaj, kiedy ból się pojawia, puka do drzwi, otwierasz i już. Siada z tobą przy stole, pijecie z jednego kubka, poprawia ci poduszkę do snu. Zaczyna z tobą żyć ból, jak to już było, jakby to już było od zawsze. Jak stara panna chce cię tylko dla siebie. Myślisz, że ja cierpiałam, że ja nie cierpiałam, nie płakałam? Wyrwij sobie sama ząb i wyrzuć go. Może mnie wtedy zrozumiesz. Bardziej boli pustka niż pełnia. Chociaż moją nogę dałam. Chciał moją rękę, dałam i żyję. Razem wychodzimy z zimy. Razem chodzimy do piekła. Bez bólu byłabym rozkruszyła się jak wapno ze ściany. Ze wstydem jednak, łastoczka. To grubsza sprawa. Wstyd niczego ci nie zabiera. On ci dodaje. Wbija się w ciebie niczym drzazga i zostawia ropiejącą ranę. Na sekundę go przyjmujesz i już o tobie nie zapomni na wieki wieków. Wstyd rzuca się do gardła, przygniata. Spod tego diabelskiego ciężaru nawet śmierć się nie wyłoni. Nawet śmierć. Zapamiętaj. Jak widzicie, są to bardzo, bardzo takie gorzkie mądrości. Natomiast książka jest po prostu świetna, bardzo ją polecam. Jak już mówiłam, jest to książka o losach dziewczyny adoptowanej Mołdawianki w tym świecie takiego tyglu, powiedziałabym, narodowościowego też, ponieważ to się dzieje w Kiszyniowie i <clears throat> to jest stolica Mołdawii. Ale mamy tam Rumunów, mamy tam Rosjan, bardzo dużo Rosjan. Właśnie Tamara Pawłowna jest Rosjanką i ona ceni sobie kulturę rosyjską, ona zmusza tą dziewczynkę do uczenia się rosyjskiego, karze ją okrutnie za to, jeżeli ona popełnia błędy.
I po prostu tłumaczy jej, że to, co rosyjskie, jest lepsze, że Rosja jest najlepsza, że jest najwspanialsza. A później jakby dalsze losy, powiedziałabym, tego kraju pokazują, jak bardzo się myliła i jak bardzo to w ogóle jest takie gorzkie kłamstwo, które zostało jakby jak szczepionka wszczepione wszystkim obywatelom Mołdawii. Polecam Wam ogromnie książki Tatiany Țîbuleac. Mam nadzieję, że sięgniecie po którąś z nich. Jeszcze raz powiem, Lato, kiedy mama miała zielone oczy i Szklany ogród. To są książki, które stosunkowo niedawno się ukazały. Ta książka odniosła duży sukces. Była tłumaczona na wiele języków europejskich i była wydana w bardzo, bardzo wielu egzemplarzach. Ta natomiast jest w miarę nowa, została w ogóle napisana i wydana pierwszy raz w 2018 roku. I w Polsce zupełnie niedawno się ukazała, nawet nie wiem, czy nie w tym roku, sekundę. <clears throat> Jest tłumaczenie z rumuńskiego Kazimierz Jurczak. W 2023. Tak, w 2023 się ukazała, więc to jest zupełnie nowa książka, ale też ją Wam bardzo, bardzo polecam. I oczywiście zapraszam Was na mój kanał, na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i że będziemy spotykać się regularnie. Subskrybujcie mój kanał i łapka w górę. Pa, pa!